Miasto nad Notecią, Wieleń, jest stolicą największej gminy w Wielkopolsce. To tu, na tym moście i przez środek rzeki do 1939 roku biegła granica między Polską a Niemcami. Do niedawna inwestycje komunalne omijały sześciotysięczne miasto. To przeszłość. Już w całym mieście działa kanalizacja. Pobudowano też nowy obiekt sportowy.
Tutaj w ramach programu operacyjnego Ryby w zeszłym roku wybudowaliśmy ogólnodostępne boisko sportowe. Jest to boisko wielofunkcyjne o nawierzchni poliuretanowej. Uczniowie i mieszkańcy mogą grać tutaj w piłkę nożną, ręczną. Mamy dwa boiska do koszykówki, kort do tenisa stołowego, a także cztero- i pięciotorową bieżnię okólną ze skocznie do skoków w dal. Boisko jest oświetlone i dobrze służy mieszkańcom.
Jest to ziemia wielu kultur, czyli kultury polskiej, niemieckiej, żydowskiej, holenderskiej. Jest to też specyficzne, że to jest miejsce, gdzie na terenie gminy Wieleń leżą dwie puszcze, czyli puszcza nad Drawą i nad Notecią i każda ma swoją specyfikę. Cały pas północnego skraju Noteci to są wsie holenderskie, rozpoczynając od Herburtowa, Marianowo, przez Kałądek, Folsztyn, Nowe Dwory, z przepięknym kościółkiem w Nowych Dworach pomenonickim, do tego jeszcze kościółki w Dzierżoźnie Wielkim czy w Dzierżoźnie Małym. Przepiękna architektura drewniana.
Nowe Dwory, położone w Dolinie Noteci, to najdłuższa wieś w gminie. Ciągnie się na przestrzeni 6 kilometrów, równolegle do krawędzi Noteci. Zakładali ją osadnicy sprowadzeni do osuszania i zagospodarowania ziemi wzdłuż rzeki. Po Menonitach i Olendrach pozostały tylko zabytki architektury, jak ten najstarszy drewniany kościółek w Nowych Dworach. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mieczysław Hryniewicz.
Kazimierz Sienkiewicz.
O, proszę.
Witam. <laughs>
Miło bardzo. Co to za kościółek?
To jest piękny drewniany kościół jeszcze po olenderski, a można powiedzieć po menonicki, bo ci pierwsi osadnicy to byli menonitami.
Także to pozostałość jeszcze tu w Nowych Dworach z okresu początku XVII wieku. Ten jest kościół wybudowany do 1615 roku. On jest po wielu przebudowach. Wieża w tym kościele jest z 1700 roku i ten zewnętrzny szkielet także z tego samego okresu.
Można do środka wejść?
Możemy wejść, tak. Kościół wewnątrz jest już zmieniony, on całkowicie inaczej wyglądał. Ten ołtarz z przodu, on nie był tak zabudowany, to było odkryte. Ołtarz jest poewangelicki, ponieważ ten kościół od menonitów był przejęty przez ewangelików.
Po nich został barokowy ołtarz i witraże z 1615 roku. Zabytkowe wiejskie kościółki można oglądać wzdłuż Noteci również w Herburtowie, Folsztynie i Dzierżążnie Wielkim. A to twórczość promująca gospodarstwo rybackie w Kuźniczce.
To jest rzeka Bukówka i z rzeki idzie woda przez stawy i tutaj tym rowem spływa na dół, a na dole mamy tam jeszcze też, to woda ta sama, ona przez kaskadę idzie, tak troszkę się natlenia i tam się
I tutaj jest cały czas spad naturalny, nie ma żadnych maszyn, które podnoszą wody, pomp.
Nie, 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 tu nie ma, nie. Tu jest tylko piętrzenie, jest tutaj na tym jazie, że rzeka jest troszeczkę podniesiona i na dół tam ta woda już spływa. A rzeka płynie tam naokoło, tam pod tą górą, tam wzdłuż i tam później dalej sobie płynie w takim wąwozie.
A jak to się zaczęło, te początki tutaj państwa bytności?
No spodobało nam się ten kawałek. A tutaj, dawniej tutaj, jak tu w tym miejscu, gdzie jest teraz magazyn, to był młyn. I młyn to rodzina Szmytów tutaj mieszkała, jeszcze przed wojną, to Niemcy byli.
Po wojnie stawy przejęli Polacy. Państwo Raczkowscy gospodarstwo nabyli 20 lat temu. Trzeba było uporządkować stawy, a na skarpie postawić dom, bo stary nie nadawał się do zamieszkania. Gospodarstwo rybackie w Kuźniczkach specjalizuje się w hodowli narybku pstrąga, karpia i jesiotra.
To jest akurat jesiotr zielony. O, i to są...
Waży ze 2 kilo?
Nie, jeszcze nie.
Nie, jeszcze nie?
Ten jeszcze nie. No siedź tu, siedź, siedź, siedź. W środku ma tylko strunę taką chrzęsną. I to więcej nie ma żadnych kości. Buźkę ma taką fajną, bo ma takie wąsiki.
Aha, czyli jest...
W sumie to jest ryba taka denna, ona zbiera pokarm z dna i tak całą tą paszę jak się wrzuca, to one z dna pobierają. O. To jest taki malutki jeszcze jesiotrek.
To zaraz będziemy karmić.
No możemy pokarmić troszeczkę.
Zielona gmina, tak turyści nazywają gminę Wieleń z racji leżących tu dwóch wielkich kompleksów leśnych, Puszczy Drawskiej i Noteckiej. Ta ostatnia jest druga co do wielkości w Polsce po Puszczy Białowieskiej. Chętnie odwiedzają ją przyrodnicy, turyści, a najbardziej grzybiarze. Wieś Miały zasłużyła na miano stolicy grzybowej Polski. Latem i jesienią zjeżdżają tu amatorzy zbierania grzybów z całego kraju, najwięcej ze Śląska, województwa łódzkiego i z Wielkopolski.
Zobacz pan. Takie w Miałach rosną, proszę pana.
Z kolejowej stacyjki w Miałach jadą kurki, borowiki, podgrzybki do najdalszych zakątków w kraju. Dla siebie i na sprzedaż. A w samej wsi Miały słynna jest restauracja pod Borowikiem. Prowadzi ją pan Waldemar Wachowiak.
To jest tradycja rodzinna. Mój dziadek przeprowadził się tutaj w 1925 roku. Kupił cały ten dom z działką od Żyda, który miał tutaj gasthof i sklep kolonialny. Od 26 roku prowadzili to razem z babcią do początku wojny. W 96 roku otwarliśmy restaurację, tu, w której się znajdujemy. No i szukaliśmy pomysłu, co możemy serwować. A wiadomo, Miały, centrum grzybów, leżą w samym środku Puszczy Noteckiej. Więc wymyśliliśmy sobie dania z grzybów, dania z dziczyzny i dania z ryb słodkowodnych. No, kuchnia myśliwska wraca do łask. Zresztą kuchnia myśliwska jest specyficzną kuchnią. Ludzie często nie doceniają dziczyzny, a to jest przecież najzdrowsze mięso, najzdrowsze produkty, nieskażone ani paszami, ani antybiotykami. Także tutaj dziczyzna ma przyszłość po prostu. No i wybudowaliśmy mały hotelik. W tej chwili mamy 20 kilka miejsc noclegowych i staramy się to rozwinąć.
Sposób na biznes nad Notecią znalazł też pan Andrzej Wojciechowski.
W Kocieniu Wielkim prowadzi agroturystykę.
18, prawie już 19 lat temu wyjechaliśmy z Poznania po nieudanej próbie hotelarskiej. W końcu któregoś dnia trafiliśmy do Kocienia. Okazało się, że jest dom, no już mocno zniszczony wtedy był, <laughs> ale zaletą tego było to, że jest ogromna działka przy domu.
Ile metrów?
I no tutaj mam przy samym domu mam 4,5 hektara, <laughs> także to już jest duża działka, na której po prostu można było zagospodarować przestrzeń dla gości.
Bagatela. <laughs>
No i kupiliśmy ten dom i od 18 lat po prostu tutaj prowadzimy gospodarstwo agroturystyczne, które no, ma mnóstwo różnego rodzaju zwierząt i nastawione jest głównie na przyjmowanie rodzin z dziećmi i młodzieży szkolnej.
A tutaj panu zazdroszczę, pan już za życia ma swoją ulicę.
No wie pan, <laughs> niestety czas leci. Ja też skończyłem 60 lat i moja córka tak naprawdę, <laughs> a i moja córka na imieniny podarowała mi właśnie taką symboliczną ulicę Andrzeja Wojciechowskiego i zrobiłem sobie prywatną ulicę na swoim własnym terenie.
Naprawdę? No wolno panu.
<laughs> Tak.
A myślę, że roboty się pan nie boi żadnej tutaj, takiej, że ma pan dwie prawe i...
Nie, nie boję się, nie boję się, tak. Mam do wszystkiego dwie, jedną prawą, drugą lewą, wie pan, a poza tym jeszcze, no niestety muszę pitrasić, dlatego że żona mnie tutaj postawiła w takiej sytuacji, że do 10 osób gotuję ja, a ponad 10 osób dopiero przychodzi nasza pani Krysia, chociaż muszę powiedzieć, że goście nie narzekają na moje jedzenie.
No to udowodniono, że faceci byli zawsze dobrymi kucharzami.
No tak, na pewno. Mój dziadek zresztą był szefem kuchni w Bazarze Poznańskim, muszę powiedzieć, przed wojną, także.
No to było prawie jeszcze przed Gessler.
Tak. Jeszcze dużo przed Gessler. <laughs>
Ziemia wieleńska stała się miejscem zamieszkania ludzi ze wszystkich zakątków Rzeczypospolitej. W Dzierżążnie Wielkim zaraz po wojnie zamieszkali repatrianci ze Zbaraża, a ich potomkowie są już stąd. Tu gospodarzą i wspólnie z innymi myślą, jak uatrakcyjnić wieś i przyciągnąć turystów. Właśnie do Dzierżążna zaproszono mnie na otwarcie nowego szlaku Nordic Walking. Jej współorganizatorem jest Nadnotecka Grupa Rybacka. Przybyli uczestnicy i goście z całej gminy. Większość bierze udział w rajdzie szlakami w Puszczy Noteckiej. To inauguracja imprezy, która odbywać się będzie w Dzierżążnie każdego roku. Gmina Wieleń chce być sławna nie tylko z grzybów, ale i z Nordic Walking. Powodzenia!